Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi w horoskopie na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to witam Cię serdecznie i zachęcam do subskrypcji tego kanału, abyś był ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapił, nie przegapiła horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moje drogie wagi, horoskop jest zawsze horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz, moje drogie zodiakalne wagi, nie przedłużamy, tylko patrzymy. Horoskop dla Was na ten miesiąc, na marzec. W tym miesiącu zrobimy sobie taki duży układ i sprawdzimy wszystkie możliwe sfery życia. Także moja droga zodiakalna wago, jeżeli chcesz się dowiedzieć wszystkich szczegółów, to proszę oglądaj horoskop do samego końca. Patrzymy, zodiakalna waga i marzec. Pierwsza karta będzie kartą opisującą waszą osobę i waszą aktualną energię. Kolejna karta będzie mówiła nam tutaj o finansach, o pieniądzach. Następnie skupimy się na komunikacji międzyludzkiej i na relacjach międzyludzkich. Hmm, gorąco. Dom i rodzina. Hmm. Przyjemności, ale także potomstwo i dzieci, jeżeli je posiadacie. Zdrowie. Teraz, moje drogie wagi, będą tutaj związki miłości, a także sprawy oficjalne. Następnie niebezpieczeństwa w tym miesiącu. Tutaj sprawdzimy sobie podróże, wyjazdy za granicę, ale także edukację i egzaminy w marcu. Kariera, rozwój zawodowy i praca. Przyjaciele, sprzymierzeńcy, osoby, które mogą Wam pomóc. I to, co jest narzucone przez los dla osób spod znaku wagi. Dobrze.
Jak to tutaj widać, wszystko dobrze, moje drogie wagi, widać. Cieszę się. O. No to zaczynamy. Pierwsza karta, siódemka mieczy, opisująca waszą aktualną energię. Jakaś niepewność przy was jest. Mam wrażenie, że te zodiakalne wagi będą chciały w marcu załatwić jakąś sprawę tak troszeczkę naokoło, może niezgodnie z jakimiś zasadami panującymi w danym miejscu. Widzę, że troszeczkę tutaj kombinujecie. Chcecie coś zrobić, ale tak jak zostało wspomniane wcześniej, jakimś takim sposobem, jakoś na skróty, bardzo tutaj kombinujecie, analizujecie. No, coś takiego jest tutaj przy was zdecydowanie pokazane. Chcecie wykazać się w jakiejś sprawie sprytem i być może chcecie też odkryć jakąś tajemnicę, dowiedzieć się czegoś, co tutaj jest w marcu przed wami, zakryte i utajnione. Finanse. Ojejku, jeżeli chodzi o finanse, moje drogie zodiakalne wagi, to powiem wam tak. Te finanse rewelacyjne nie będą, ale to dlatego, że wy będziecie pomagać każdemu jak tylko możecie. Będziecie tutaj kogoś wspierać finansowo. Ewidentnie to jest pokazane, przez co no wasze fundusze też będą tutaj się zmniejszać. Na pewno sytuacja finansowa nie będzie przy was tragiczna, ale też jakichś wielkich tutaj radości spowodowanych finansami przy was nie widzę. Mam wrażenie, że wy bardziej będziecie miały potrzebę, bądź też konieczność, aby komuś bliskiemu tutaj pomóc, aniżeli jeżeli wy same mielibyście, moje drogie zodiakalne wagi, tutaj skorzystać i powykorzystywać te pieniążki. Stabilnie, ale będziecie kogoś wspierać. Relacje międzyludzkie i komunikacja. Ojej. Jakież tutaj są wojny, nerwy, konflikty i w ogóle tragedie. Słuchajcie, wagi. Z tego, co ja widzę, to bardzo duża ilość konfliktów, kłótni, sprzeczek z bliskim otoczeniem, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Komunikacja będzie tutaj bardzo nerwowa, bardzo napięta. Widzę tutaj to, że przez kogoś bardzo mocno poczujecie się zranione w tym miesiącu i to jest bardzo złe oczywiście, ale może tak ma być. Z tego, co ja tutaj widzę, to posłuchajcie. Musicie wykazać się cierpliwością i spokojem, bo ktoś z waszego otoczenia będzie starał się bardzo intensywnie was tutaj sprowokować. I jeżeli wy dacie się, moje drogie zodiakalne wagi, w tych relacjach międzyludzkich i komunikacji sprowokować, to tutaj wyjdzie bardzo duża wojna, która może nawet skończyć się na drodze prawnej.
Bardzo nerwowa atmosfera, jeżeli chodzi o te relacje międzyludzkie, jest tutaj pokazana. I myślę, że to też przejdzie o, do tego aspektu rodzinnego, gdyż dom i rodzina również nie pokazują mi się w marcu dla Was pięknie i kolorowo. Ja mam tutaj pokazane jakieś rozczarowanie, rozpaczanie nad tym, że coś nie wygląda tak, jak Ty sobie oczekiwałaś w domu i przy rodzinie. Coś pójdzie nie tak, coś bardzo mocno Cię rozczaruje, możesz coś stracić. Mhm. Bardzo mocno to tutaj jest pokazane. Być może też cała Twoja rodzina ucierpi na tym, że będziesz miała te konflikty w tej sferze komunikacyjnej, w relacjach międzyludzkich z najbliższym otoczeniem. Mam też teraz takie wrażenie, że problemy co niektóre wagi, ale to dla niektórych wag, będą miały z sąsiadami, którzy nie dają wam żyć. Coś takiego jest tutaj pokazane. A nawet jeżeli ty masz dobrych sąsiadów, to ja mam tutaj pokazane, że może nagle w marcu wprowadzą się niespodziewanie jacyś nowi sąsiedzi, którzy za przeproszeniem okażą się patologiczni. Ja mam pokazane, że nie dość, że ty cierpisz, to jeszcze cała twoja rodzina i wszyscy twoi domownicy cierpią. Powiem wam tak, te relacje międzyludzkie no, są tutaj pokazane i rodzinne bardzo ciężko, więc z, tym, z tymi ludźmi w marcu, droga wago, łatwo mieć nie będziesz. Przy rodzinie jakieś smutki, łzy, rozczarowania. Hmm, ciężko. No ale dobrze, już nie skupiajmy się tak bardzo na tych negatywach przyjemności dzieci i rodzina. Jeżeli chodzi o te przyjemności, moje drogie zodiakalne wagi, to przyjemnością dla was może być to, że wydarzy się tutaj nagle jakaś taka zupełnie niespodziewana sytuacja od losu. Nie wiem, co to będzie. Może na przykład y, ktoś sprawi ci jakąś radość, a się tego tutaj nie spodziewasz. Albo też przyjemnością dla was może być, słuchajcie, jakaś mniejsza wygrana. Tutaj nie jest pokazana jakaś wielka wygrana w gry losowe czy w zdrapki, ale jest pokazana jakaś mała wygrana, która będzie dla ciebie przyjemnością. Również przyjemnością dla ciebie może być to, że kupisz sobie w tym miesiącu coś, o czym od dłuższego czasu marzyłaś i pragnęłaś, droga wago, to mieć. Jeżeli chodzi o te dzieci, o to potomstwo dla osób, które posiadają spod znaku wagi, bardzo zmienne relacje. Raz będzie lepiej, raz będzie gorzej, ale mam pokazane tutaj przede wszystkim trudności w komunikacji, jeżeli chodzi o ciebie i o twoje dziecko, o twoje dzieci. Prawdopodobnie będzie tak, że nie będziesz mogła, droga wago, skomunikować się ze swoim dzieckiem, gdyż ono nie będzie odbierało od ciebie przez dłuższy czas w marcu telefonów, bądź nie będzie przez dłuższy czas w marcu odpisywało na twoje wiadomości. Wyobraź sobie, to mi karty tarota pokazują. No, musicie na to na pewno zwrócić uwagę, że łatwo i kolorowo przy tych dzieciach nie będzie. Zdrowie.
Zdrowie jest tutaj pokazane dość harmonijnie, ale co niektóre wagi będą miały tendencję do tego, że powrócą do was jakieś dolegliwości z przeszłości, które nie były wyleczone, a były zaleczone. O, to jest idealne stwierdzenie. Powracają tutaj do was jakieś dolegliwości z przeszłości, które nie są wyleczone, tylko są zaleczone. Hormony mi się pokazują przy wagach jako coś, na co warto zwrócić uwagę. No i też sprawy, sprawy kobiece. Coś takiego, jeżeli chodzi o zdrowie. Ogólnie ta energetyka zdrowotna jest dość zharmonizowana dla większości wag. No ale niestety mam tutaj pokazane, że nawrót jakiejś dolegliwości zdrowotnej z przeszłości. Mam też pokazane to, że ktoś może wam w prezencie dać coś związanego ze zdrowiem. I to mogą być jakieś witaminy, jakieś minerały, coś takiego, że otrzymasz od jakiejś bliskiej osoby w marcu właśnie taki prezent związany ze zdrowiem. Wyobraź sobie, moja droga zodiakalna wago. Nie zdziwiłoby mnie to, jeżeli byłoby to związane z ziołolecznictwem, bo mi się tutaj pokazują jakieś białe kwiaty <clears throat> o właściwościach leczniczych. Ech, teraz sprawy oficjalne oraz związki i miłości. Jeżeli chodzi o te sprawy oficjalne, moja droga zodiakalna wago, możesz tutaj otrzymać jakieś pieniążki. To mi się pokazuje. Pieniądze. Pieniądze odgórne, pieniądze z urzędu. Jeżeli na nie liczysz, no to je w marcu otrzymasz i będziesz z tego powodu zadowolona. Ogólnie zharmonizowana energia w sprawach oficjalnych. Nic złego nie będzie się tutaj działo. Możesz sobie załatwiać tego typu sprawy, ale tak jak zostało powiedziane na początku horoskopu, tak jak ja powiedziałem na początku horoskopu, będzie tutaj, mam wrażenie, konieczność mm, użycia jakiegoś sprytu, jeżeli chodzi o te sprawy oficjalne. Coś takiego jest tutaj pokazane. A miłość, uczucia? Single, singielki spod znaku wagi. Za dużo dajecie od siebie, jeżeli chodzi o tych nowych potencjalnych partnerów. Bardzo chcecie miłości, ale ja mam tutaj pokazane, że wy byście byli w stanie im nieba do stóp uchylić i, i przyjmujecie taką pozycję, że wy wszystko chcecie dać, a te osoby tylko od was biorą i też takich mm, będziecie partnerów przyciągać w marcu. Mało tego, mam dla was bardzo ważną od kart Tarota tutaj informację, że w marcu zodiakalne wagi będą przyciągały do swojego życia partnerów, którzy będą mieć mniej materialnie od was. Czyli na przykład będą mieć mniej y, pieniędzy od was, mniej płatną pracę, gorszą pracę. Coś takiego jest tutaj pokazane. Macie szansę znaleźć miłość kogoś do związku w tym miesiącu, no ale tak jak mówię, słuchajcie, Przyciągniecie kogoś z odzysku, kim będzie trzeba się zaopiekować i będzie miał mniej od was. A jeżeli chodzi o te nasze wagi w związkach, no to dobrze, dobrze, harmonijnie, bezpiecznie między tobą a twoim partnerem w związku, ale też zwróć uwagę na to, kto tutaj więcej daje, a kto więcej bierze, gdyż jest tutaj zaburzona równowaga. Jest tutaj zaburzona równowaga. Mam wrażenie, że jedna strona daje bardzo wiele, łącznie z tą kwestią materialną, finansową, pieniężną, a druga tylko bierze, bierze, bierze. I teraz dopasuj do siebie, czy ty jesteś tą stroną tylko biorącą, czy ty jesteś tą stroną tylko dającą. Jeżeli chcesz, aby związek był szczęśliwy, musisz go bardziej zrównoważyć, żeby było mniej więcej porówni, tak? Tylko wtedy, kiedy energia będzie zrównoważona, związek będzie fajnie funkcjonował. W innym przypadku to zawsze będą jakieś niedociągnięcia i pretensje, bo ten daje wszystko, a ta nic nie daje, wszystko bierze, tak? Aczkolwiek rozstań żadnych tutaj nie widzę. Będziecie dalej w związku. Niebezpieczeństwa. Hm. Wiecie co, ja wam powiem, że pomimo wszystko, to ja nie widzę tutaj przy was jakichś większych niebezpieczeństw. Żadnej tragedii się tutaj w waszym życiu takiej wielkiej nie stanie. Oczywiście te wszystkie złe rzeczy, o których ja mówiłem, jeszcze powiem, bo będę miał tutaj niestety jeszcze do powiedzenia złe rzeczy dla was dalej. Nie są na tyle złe, aby to miało zagrozić waszemu życiu czy życiu waszych bliskich. Także żadna większa tragedia tutaj się nie stanie, aczkolwiek po raz kolejny mam pokazane, że nerwy, bardzo dużo nerwów jest tutaj pokazane napsutych. Taka bardzo ognista atmosfera w tym miesiącu i to będzie dla ciebie za dużo, bo ty raczej z charakteru, droga wago, jesteś taka spokojna, ugodowa i chcesz żyć w zgodzie, a niestety ludzie i świat zewnętrzny będą powodować to, że ty nie będziesz za bardzo mogła żyć w tej zgodzie i dla ciebie to będzie bardzo ciężkie. Tak to właśnie widzę. Jakieś też niebezpieczeństwo związane bardziej jest tutaj pokazane przy twoich dzieciach, przy młodszych osobach z rodziny, ale nie jest to niebezpieczeństwo zagrażające życiu, tylko raczej podejmowanie jakichś takich głupich, dziecięcych decyzji, które mają potem dalej wpływ na życie uczuciowe czy finansowe, ale nie jest to żadna tragedia zdrowotna, także o to się tutaj nie martw. Dalej mamy kategorię, sferę egzaminów, nauki i podróży.
Na podróże to tutaj lepiej jakieś dalsze nie liczcie. Problemy, blokady, opóźnienia w czasie. Możecie sobie planować podróże, ale podróże i tak nie dojdą do skutku, czyli może lepiej w ogóle ich nie planować na marzec, gdyż wszystko będzie tutaj szło jak krew z nosa. Mam też tutaj pokazane to, że jeżeli chodzi o edukację, jeżeli chodzi o szkolenia, to będą tutaj problemy komunikacyjne. Jeżeli chcesz zdawać egzamin w marcu, to przełóż go na inny miesiąc, gdyż w marcu nie będziesz mieć głowy chłonnej do tego, aby posiąść odpowiednią wiedzę. I ja mam tutaj pokazane też to, że te szkolenia, te nauki, te edukacje nie będą szły w marcu zodiakalnym wagom. Lepiej sobie to odpuścić i odłożyć to na inny miesiąc. No i to tyle w tej sferze życia. Cóż tutaj w pracy i w karierze zawodowej. Osoby szukające pracy spod znaku wa- wagi bardzo dobrze. Z tego, co ja tutaj widzę, to macie szansę na otrzymanie jakiejś nowej propozycji pracy i wy nawet nie będziecie za bardzo tutaj musiały tego szukać, gdyż wy otrzymacie tak zwanie po znajomości od kogoś, kogo znacie, ale to nie jest wasze najbliższe otoczenie, bo ono jest ogólnie złe. Ale otrzymacie tę propozycję od mężczyzny plus minus w waszym wieku, może być kilka lat starszy, z którym kiedyś współpracowaliście i od niego otrzymacie ofertę pracy, pomimo tego, że prawdopodobnie dawno nie mieliście z tym mężczyzną żadnego kontaktu i zbyt wiele do czynienia z nim też nie mieliście. Jest szansa na znalezienie pracy, będzie propozycja pracy i to całkiem kusząca. A jeżeli chodzi o osoby pracujące, nadal pracujecie i bardzo dobrze w pracy. Powiem wam szczerze, że w pracy w tym miesiącu będziecie się, drogie wagi, jeszcze lepiej czuły niż w domu. O, w pracy będziecie odpoczywały, tak wam powiem, że wracacie do domu i tutaj są jakieś nieprzyjemne sytuacje, idziecie do pracy i w pracy odpoczywacie. I tutaj karty Tarota dosłownie mi pokazują to, że zodiakalna waga powie do współpracowników, jak ja przychodzę do pracy, to ja w końcu odpoczywam, to ja w końcu mam chwilę spokoju i wytchnienia. No tak jest pokazane, tak czasami życie się rysuje, ja to tak przy was widzę. W pracy otrzymacie jakieś wsparcie, którego nie otrzymacie w rodzinie i którego nie otrzymacie od znajomych. Od współpracowników dostaniecie więcej emocji, wsparcia, zrozumienia i wysłuchania oraz dobrych rad niż od tych waszych najbliższych. Ja mam tutaj pokazane, że jakaś blondynka w pracy bardzo was wesprze. To jest jakaś koleżanka z pracy. Blondynka ewidentnie. Bardzo się okaże w porządku, rzetelną osobą. Bardzo. Bardzo się pozytywnie zaskoczycie, że jeszcze tacy ludzie są na świecie. I wspomnicie moje słowa.
Przyjaciele i sprzymierzeńcy. No tak jak mówię, tych sprzymierzeńców w najbliższym otoczeniu to zbyt wielu mieć nie będziecie. Troszeczkę się powtórzę, no ale muszę. Ja tutaj widzę, że zawiedziecie się bardzo mocno na przyjacielu, na znajomych, na najbliższym otoczeniu, na rodzinie. Do tego stopnia, moje drogie zodiakalne wagunie, że wy będziecie płakać po nocach i będziecie miały problemy z bezsennością. Tak bardzo się tym wszystkim przejmiecie. Przejmiecie się tak bardzo tym, że ktoś po prostu wbił wam w marcu nóż w plecy. Ktoś, kto miał być przyjacielem, okazał się wrogiem. I wy się nawet tego nie spodziewacie. I będziecie wręcz rozgoryczeni tym, świadomością tego, że ludzie mogą być aż tak podli. Dosłownie, wy tak powiecie w nocy. Nie będziecie mogły wstać, nie będziecie mogły spać i będziecie tak wstawać z łóżka, siadać na tym łóżku i mówić: ja po prostu nie mogę sobie zdać sprawy z tego, jak ludzie potrafią być podli. Dosłownie karty tarota mi to tutaj pokazują. Także nie liczcie na tych ludzi, bo naprawdę się przeliczycie. I co macie w tym miesiącu narzucone od losu? W tym miesiącu narzucone od losu, moje drogie zodiakalne wagi, macie to, abyście wykazały się cierpliwością. Jeszcze wszystkie efekty waszej pracy do was w tym miesiącu nie przyjdą, one muszą dojrzeć, wy musicie jeszcze poczekać. Także cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość. Owoce, plony swojej pracy zbierzecie w następnych miesiącach, tak gdzieś do siedmiu miesięcy w przód. Ale jeszcze w marcu nie będzie zbierania plonów. W marcu musicie wykazać się cierpliwością i jakoś pozytywnie przeżyć ten miesiąc i skupić się na tym, co pozytywnego jednak jest w horoskopie, a były sprawy, które były pozytywne. Dobrze, moje drogie wagi, ślicznie Wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do końca filmu, to proszę zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. W razie potrzeby zapraszam do kontaktu prywatnego. Ja Wam życzę cudownego miesiąca i wszystkiego najpiękniejszego. Trzymajcie się, pa pa.